E, dobra, witam was w nowym odcinku na kanale e, na wariację Leona. Ostatni odcinek był na moje urodziny? Nie. Moje... Dobrze, tam nieważne już. E, więc tak. Proszę, żeby zasubskrybować mój kanał i proszę, chcę dobić sto subskrypcji, bo mam na razie siedemdziesiąt pięć. No, to trochę mało, ale nieważne, miesza z tym. E, dziś będziemy piec chleb. E, więc to mówicie, myślicie sobie, kto to jest. To jest Kacper. Hej.
Nie mam.
E, więc przechodzimy do pieczenia chleba. E, jeszcze powiem wam, jakie składniki będą potrzebne. Mąka pszenna pełnoziarnista tysiąc osiemset pięćdziesiąt, y, y, drożdże do pieczenia i, i, i jeszcze sól. Bez żadnego cukru nie słodzimy. Mm, więc najpierw wsypujemy mąkę. E, później e, zwykłe drożdże uniwersalne. E, no. I teraz sypiemy sól. Dobrze. Teraz rozmieszać trochę te składniki ręką. Dobrze. I dobra. Macie trzy sekundy, żeby lajknąć. Wtedy strzelam wodę. Raz, dwa, trzy. Dobra. Co z tym teraz robimy? Prawa ręka ma być wolna i ma mieszać ten chleb.
Zmień rękę.
Yy, druga ręka ma trzymać za miskę. Yy, więc dobra, bierzemy się do mieszania.
Wow. Na początku wasz cel to jest tak, żeby to jakby troszkę stwardniało, ale dopiero się wtedy dowiecie, kiedy sami będziecie ten chleb piec, ale w sumie, no nie wiem, mam nadzieję, że przepis będzie dobry. O, już mi trochę zgęstniało. Tak najlepiej to zgarniać dookoła te ścianki, ale jak na razie to żeby wymieszać składniki i żeby to jakby się tak, no, zgęstniało. Mnie już zgęstniało, ale jeszcze nie tak, żeby, wiecie, żeby było już ten do oddzielania od ścianek i tego formowania. Więc jeszcze trzeba mieszać. No tu tak nie do końca chodzi, żeby zgęstniało, ale żeby wszystkie składniki rozmieszać. Więc najlepiej, żeby sobie jeszcze tu trochę popatrzeć, co się robi, żeby mąka nie była do tej miski przylepiona. I tak. Jak wiecie, dziś jest dzień mamy, więc możecie sami upiec taki chleb, bo no tylko trzeba kogoś jeszcze poprosić albo no jak potraficie to sami, żeby wstawić do piekarnika. Więc możecie taki chleb sami zrobić. Niektórzy ze szkoły mnie się pytają, yy, dlaczego mam też włączone komentarze, bo też nie tylko wy mnie oglądacie, tylko też niektórzy ze szkoły. Yy, no więc tak, postaram się te komentarze jakby włączyć. Yy, no i właśnie tak, jak będziecie piec dziś ten chleb lub kiedykolwiek, jak będą już wtedy włączone te komentarze, yy, no to piszcie, czy zrobiliście ten chleb, czy nie zrobiliście. No tak. Gotową masę najpierw przelewamy do blaszki. Później zostawiamy ten chleb do wyrośnięcia na czterdzieści minut. Pieczemy czterdzieści minut w dwustu stopniach. Przekładamy chleb. Czekaj, i No tak, tu trochę trzeba będzie pomocy, bo raczej
Żeby nic się nie zmarnowało. Wyciągaj całą masę.
pamiętajcie, teraz grosz do grosza. Każdy grosz się liczy, bo teraz tak wszystko podrożało.
Cały chleb wygarnij. Tak, wszystko, ale pięknie wyrobiłeś masę. Pięknie, Kacper. Rewelka. Super. Brawo. Hmm? Dobrze. Dobra, już tam tego też trochę mąki tam zostało, to... Nie, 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 nie ruszaj tej mąki, weź to bez mąki. O.
To jest Kacper. Mam nadzieję, że w kolejnym filmie, jak on będzie, będzie trochę więcej mówił, bo na razie tylko trzy, dwa, jeden. E, jeszcze coś powtórzymy. czterdzieści minut czekamy na gotowy chleb i pieczemy w dwustu stopniach. Ja już się powoli z wami żegnam i pa, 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 pa. Tak wygląda wyrośnięty chleb mój i Kacpra. Przypominam o lajknięciu, o dzwoneczku i o subskrypcji. Wkładamy chlebki do piekarnika i piecze się czterdzieści minut. Minut. I tak wyszedł nasz chleb. Bon appetit!